Cześć moi mili. Dzisiaj będzie specjalny odcinek. Długo na to czekałem, żeby móc go nakręcić. Zobaczymy, jak wyglądają miejsca, w których kopię w czasie większej wody. Dzisiaj taka większa woda się zdarzyła, ponieważ w mojej okolicy pada dobrze od kilku dni. Oto jest efekt takich opadów. Jesteśmy na Białej Głuchołaskiej. Zaraz niedaleko miejscówki, która nazywa się trzysta stopni. Dosyć spokojna w tej okolicy Biała Głuchołaska. Wezbrała całkiem mocno. Normalnie w tej rzece jest około czterdziestu pięciu centymetrów wody. W tym momencie poziom to jest około stu piętnastu. Brakuje jeszcze pięciu centymetrów do po-, poziomu alarmowego. No i to chyba nastąpi jeszcze dzisiaj. Zobaczymy, czy po tym dużym deszczu woda odłoży coś nowego w postaci jakichś narzutów. Jest siła. A tutaj mamy widok z drugiej strony.
Wciąż Biała Głuchołaska. Grubo jest, grubo. A tutaj mamy Białą w mieście. A teraz jesteśmy nad Białą, ale u naszych południowych sąsiadów w miejscowości Mikulovice. Zwróćcie uwagę na strefę niskiego ciśnienia zaraz za filarem mostu. Dobrze, a teraz e, udam się nad Oleśnicę w okolice Zlatorudnych Młynów. Do zobaczenia. A tak wygląda mała zazwyczaj Oleśnica. Tym razem już nie taka mała. Tam mamy wodowskazik.
Tak to wygląda w innym miejscu. Też Oleśnica. Mostek, którym przechodzimy z parkingu do Zlatorudnych Mlynów. Teraz jesteśmy nad Oleśnicą, ale przy Zlatorudnych Mlynach. Też bardzo mocno wezbrane. Tutaj jest bród do przejazdu przez rzekę i przy okazji taka mała kładka. Od tej kładki normalnie, w normalnych warunkach jest do wody jakieś trzydzieści centymetrów. Dobrze, teraz jedziemy zwiedzić Złoty Potok do Jarnołtówka. Właśnie dotarliśmy nad Zlaty Potok. W tym miejscu już Złoty Potok, bo jesteśmy po polskiej stronie. Jesteśmy w miejscowości Jarnołtówek, pod tamą. Już woda ładnie wali. No, już zaczyna lecieć pierwszym przelewem. No to będzie ciekawie do wieczora.
Jest moc. Czuć. Aż czuć to pod nogami, jak wibruje wszystko. Teraz pójdziemy na górę i zobaczymy z drugiej strony, ile jest już wody na polderze zalewowym. Popatrzcie na polder. Jezioro. Rzeka normalnie płynie tędy, rzeka, potok. Tutaj, tą linią, potem tam przez łąkę, tam taka cieniutka stróżka. Popatrzcie, co ta cieniutka stróżka robi, kiedy mocniej popada. A to podobno nie wszystko. Zobaczymy jeszcze za chwilę jedno ujęcie ze Złotego Potoku. Przejedziemy przez, w sumie dwa ujęcia. Przejedziemy przez Moszczankę. Tam zrobimy ujęcie i zrobię wam jeszcze jedno dodatkowe w Prudniku. Także do zobaczenia za chwilę.
Teraz jesteśmy na parkingu pod Kopią Biskup, pod, tak, pod Kopą Biskupią. To jest granica Jarnołtówka i Pokrzywnej. Jesteśmy w tym momencie po stronie Pokrzywnej. Ten potoczek, który tu widzicie, normalnie jest strumyczkiem. Nazywa się Bystry Potok i spływa ze Cichą Doliną ze zboczy Kopy Biskupiej. Bystry Potok jest dopływem e, Złotego Potoku. Nie wiem, czy to słyszycie, ale co jakąś chwilę słychać uderzenia. To woda przenosi po dnie ogromne kamienie. Czekajcie, zamocuję was trochę mocniej. Zrobimy trochę mocniejsze ujęcie. Zwróćcie uwagę tutaj w tym miejscu, jak za progiem tworzy się strefa niskiego ciśnienia. Dotarliśmy do ostatniego punktu na naszej mapie. Jesteśmy w Prudniku, na samym początku. I teraz zobaczymy, co nawywijał do tego miejsca Złoty Potok. O, proszę. I to by było na tyle, moi mili. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku.